Witam Was podczas kolejnego vlogu. Minęło już sporo czasu od ostatniego nagrania. Dziś ruszamy zobaczyć ponownie za grzybkami. W ostatnich dniach całkiem solidnie popadało i być może tym razem coś się pojawiło innego niż kureczki. A to zaraz obadamy, czy coś tu urosło, czy jest puściutko. O panie, co tu się podziało? Ile mamy tutaj, proszę Państwa, kureczek? Cała gromadka. Powyżej również pojawił się. O, to jest super wiadomość. Powyżej kolejna. Chyba się sprawdza moje słowa odnośnie wysypu kurek. Tu kolejna w trawce, powyżej kolejne dwie. Tu również gdzieś ją widziałem, kolejna rośnie. O, jest. Całkiem sympatycznie to zaczyna wyglądać. Obejdę dookoła, może gdzieś tutaj się jakieś jeszcze kryją. Oczywiście jest kolejna. O, bardzo dobrze wróży. Ale tutaj za chwilkę wrócimy. Idziemy zobaczyć wyżej, czy coś się nie kryje. Deszczyk nie odsłonił.
O, na razie nic nie widać, bo to wiadomo, liści jest cała masa, ale i cała masa muszeczek, które się gnieżdżą i cisną do oczu, do ust, wszędzie. Tu kolejne grzybki wychodzą, czyli wilgoć dotarła do grzybni i grzybnia zaczęła dawać plon. Oczywiście, że się tu kryją kolejne kureczki. To już takie ładne, podrośnięte. Uhuhu. Przejdę tutaj obok. Tu kolejna wystaje. Jest bardzo dobrze. Kolejna. Podrośnięta ładnie. Oj, się zapowiada bardzo przyjemnie. Piękny zapach grzybni. Aż w nosku trochę wiercić zaczyna. A, myślałem, że to jakieś grzybki wychodziły. A to liście nieprzegnite.
Bardzo dobrze. No to widzimy się już za chwilkę. Jak tylko coś jeszcze uda się napotkać. Także nie odchodź się. Jeszcze nie koniec naszego wypadu do lasu. Witam Was w dalszej części materiału. Rozglądam się za pierwszymi borówkami w tej chwili. Ale na razie pusto, nic nie widać. Zagajnik sosnowo-brzoskowy z domieszką dęba. Dawniej tutaj chodziło się na kozaki również i borowiki, ale na razie jest pustka, jeżeli chodzi o grzyby, ale jest pełno niestety pozostałości. Bo nie powiem kim, był trochę zaś poryte przez dziki, a nadal puściutko. Także czerwiec się zaczął, zmierza do połowy praktycznie już, więc za jakiś czas powinny pojawić się pierwsze maślaki żółte, modrzewiowe, także wyczekujcie, może w tym roku będzie podobny wysyp jak w ubiegłym, gdzie w jednym miejscu spotkałem liczną gromadkę.
A powiem wam, było ich całkiem sporo. Gdzieś około siedemdziesięciu, może nawet osiemdziesięciu owocników. Pachołek stoi, bo przyczepiali blok soli dla saren. Na razie tu więcej nic nie widać. Widzimy się na kolejnych miejscówkach. O, miałem właśnie już przerywać, a tu się trafił taki jegomość. Niestety, ale już swoje dni świetności ma za sobą. Rozglądam się za jego rodzinką, ale niestety żadnej nie widać. Także jeszcze tutaj się rozejrzę dookoła. Borowiki lubią rosnąć w pasach. Także być może jeszcze coś tutaj uda się dostrzec. I wcale się, moi drodzy, nie pomyliłem. Znalazły się kolejne sztuki. Jeden rośnie jegomość tutaj, a kolejny je już widać z daleka. <laughs> Oj, pięknie, pięknie. Będzie borowikowo i kurkowo. Super. Widzimy się już za niedługo na kolejnych okazach. Zrobimy jegomości zdjęcie. Tamten oczywiście też zostanie udokumentowany. A i na końcu filmu będzie mały bonus.
Ja wstępie od razu zapraszam Was do komentowania, subskrybowania oraz pozostawienia lajka. To super pomoże w rozwoju naszej wspólnej działalności, jakim jest YouTube. Trzymajcie się i widzimy się zaraz przy kolejnych grzybkach. Jesteśmy przy jego braciszku. Jest kolejny, ale powyżej ktoś tu się poukrywał. A tu takie bąbelki, kureczki. Rozglądam się dalej na zbocze tego rowu. Czy tu gdzie jeszcze jaki braciszek lub siostrzyczka nie rośnie? Ale na razie nic więcej nie widać. Ale to się może wkrótce zmienić. Ten jegomość trafi na miniaturkę oczywiście, ale jeszcze tutaj się rozejrzę dokładniej. Być może gdzieś tu kolejne się mogą ukryć. Także widzimy się już za chwilkę. Nie uciekajcie, bo będzie jeszcze sporo się działo. Moi drodzy, tak się rozglądałem. Tutaj zebrałem tą kureczkę oczywiście. A tu coś takiego żółtego wystaje. Myślałem pierw może liść, a tu spójrzcie, moi drodzy, kto tu się kryje. Jakie piękne, żółciutkie kureczki. Ale nie to chciałem wam jeszcze pokazać. Ale tutaj się taki jegomość pojawił. Główka lśni. A wiadomo, jak główka lśni, to pierwszy grzybek maślaczek. Ale to go zaraz zweryfikujemy. Albo i zostawimy, niech podrośnie. Wtedy będziemy mieli większą pewność co do gatunku. Jestem cały czas W tym samym miejscu, co znalazłem te dwa duże grzybki. Tam przy drzewie jest jego, ich staruszek. Ale to jeszcze nie koniec, bo tu tip-topem będę sprawdzał, czy jeszcze jakieś miśki się nie kryją. No i trafiliśmy na kolejnego grzybka, ale tym razem nie nasz gatuneczek. Proszę bardzo. Gołębeczki już się pokazują, lecz tych oczywiście nie zbieram. Jest tak sporo różnych gatunków gołąbków, że z łatwością idzie się pomylić, a pomyłka może kosztować i to wszystko. Nie widać tu żadnych kolejnych okazów borowika. No, tu jest lasek dębowy. Jak wiadomo, borowiki nie tylko lubią buczki, ale i dębiny. Rozglądamy się, rozglądamy, czy jaki tutaj koleżka się nie ukrywa, ale na razie nic nie widać, dlatego też zaraz się widzimy, jeżeli coś uda się jeszcze napotkać. No przy okazji dam wam info, że tę niedzielę ruszam do lasu, nie na tej samej górce, co jesteśmy obecnie, ale na jej bliźniaczkę obok. Tam również jest całkiem ładny las, nieco gęściejszy.
I tam możemy co nieco znaleźć. A z drugiej strony las, o którym mowa, prze... <clears throat> przeważa w buki. A jak buki, to i wiadomo, ceglastopore. Ups, no po nowej nazwie kra krasno ceglastopore borowiczki. Także za chwilkę się widzimy. Jeżeli coś się uda jeszcze napotkać. Moi drodzy, troszeczkę większych okazów kureczek pozbierałem, jak również te dwa borowiki, i wróciłem się na miejsce, gdzie zaczynaliśmy naszego vloga. I wiecie co? Teraz dopiero zauważyłem, co to się tak naprawdę dzieje. Wam pokazałem tylko ujęcie na te grzybki, ale nie pokazałem już wam tych tu powyżej. Kolejne. Tu rośnie kolejna. A ja zaraz coś wam pokażę. Tu jest ich cała masa. Jak to podrośnie, to tu będzie żółto od kurek. To jest gigantyczna plantacja kurek. Czegoś takiego już dawno nie widziałem. Dlatego wyczekujcie kolejnych vlogów, bo będzie się działo naprawdę i to będzie grubo. Ten rok, ten sezon zapowiada się, <laughs> no, nie, brakuje mi słowa, żeby to określić. Wręcz grzybowy. I wiecie co? Coś mnie tak chyciło. Zobaczę tutaj. Kolejne. Tam już nie dojdę, ale widzę już kolejne malutkie kropeczki. Czyli nie wiem, nie, nie potrafię tego określić. Będzie kurkowo. Niech będzie takie określenie. Bo inaczej tego nie zidentyfikuję.
Dobra, widzimy się jeszcze na jednej miejscu. Wybaczcie, że wam pokazuję cały czas te same miejscówki, ale nasz las tutaj jest nieco specyficzny. To są dwa miejsca, które rok w rok rozpoczynają sezon grzybowy. Ze względu na stan lasu, jaki jest, bo jest, nie pozwala, raczej nie daje na początku zupełnie nic. Stała wycinka, stałe działania wycinkowe robią swoje. Tu, jak wspominałem na początku, jednak z opóźnieniem, ale zaczynają się pokazywać kurki tutaj. No to by było już na tyle w dzisiejszym vlogu. Króciutki, bo króciutki, ale niestety czas goni. Zapraszam Was do komentowania, subskrybowania oraz pozostawienia lajka. I widzimy się już niebawem w kolejnych wyprawach na grzybki, a dokładnie grzybobranie już. Na samym końcu chciałbym Wam wszystkim podziękować za tak liczne lajki, subskrypcje oraz komentarze. Pozdrawiam Was również grzyby i wędkarstwo świętokrzyskie. W kolejnych epizodach z grzybobrań będę również jedno bądź dwa pozdrowienia wysyłał w waszym kierunku. Także trzymajcie się i hej.